Cześć, z tej strony Filip, jesteśmy dzisiaj w Szczecinie u Patryka na jednym z mieszkań, które posprzątał i przygotował do sprzedaży, bo Patryk zajmuje się tylko i wyłącznie szybkimi, posprzątanymi flipami. W momencie, jak nagrywamy ten materiał, to ma jeszcze kilka mieszkań na oku, jakieś umowy przedwstępne, więc dzieje się naprawdę dużo. Dlatego w dzisiejszej rozmowie będziemy mówili o tym, skąd, dlaczego i jak sprawia, że pracuje mało, a tak naprawdę dużo zarabia przez to, że robi szybkie flipy. Najważniejsza kwestia według mnie i dla mnie. Skupiasz się tylko na posprzątanych flipach.
Dokładnie.
I to jest dla mnie fascynujące, bo wiem, że każdy, ja sam niestety taki byłem, że ja się rzucałem na różne rzeczy. Posprzątane flipy, wynajmy, podnajmy, mieszkania na kredyt, jakieś gotowce. Super się na tym zarabia, ale wiem, że nakładam sobie na głowę dużo pracy. Ty działasz w jednym konkretnym modelu, jak w ogóle sobie z tym radzisz, że nie kuszą cię te inne rzeczy?
Więc kuszą jak najbardziej, natomiast od samego początku ustaliłem sobie taki model biznesowy, że będę skupiał się na jednej rzeczy, rozwijał się, no i tylko w ten sposób tak naprawdę można osiągnąć mistrzostwo, skupiając się właśnie na jednej rzeczy. No i tą jedną rzeczą okazały się te szybkie flipy, bo nie lubię remontów, lubię sprzedaż, lubię pozyskiwanie okazji i to się idealnie komponuje właśnie w ten rodzaj biznesu.
Czyli zrezygnowałeś całkowicie z remontów. W ogóle je rozważasz jeszcze, czy już wiesz, że na pewno póki co w to nie idziesz?
Raczej nie, możliwe, że kiedyś w przyszłości, natomiast docelowo nie chciałbym ich robić.
To co sprawia, że twoje mieszkania, które są tylko i wyłącznie posprzątane, jesteś w stanie sprzedać z zyskiem? No bo tak logicznie myśląc, to nie ma sensu.
<laughs> No, trochę tak. Głównie to, że po pierwsze kupuję je tanio, około 30 tysięcy poniżej wartości rynkowej, a następnie bardzo dobrze je sprzedaję. Zamiast uczyć się o remontach, uczę się o sprzedaży. I robię to lepiej po prostu niż powiedzmy średnia. Dzięki temu też szybciej te mieszkania sprzedaję za większą cenę i stąd wychodzi mój profit, czyli kupno tanie, to co zawsze, przy remontach też, ale później bardzo dobra sprzedaż.
A to możesz wszystko kupić tanio i wszystko drogo sprzedać? Czy raczej musisz się natrudzić i wybrać te odpowiednie mieszkania?
Można powiedzieć, że wszystko, o ile jest to w miarę dobrej lokalizacji i nie są to osiedla, które są obdarzone złą sławą, no to większość z tych ofert, które się pojawiają, mogę kupić.
Jakbyś miał wskazać trzy rzeczy najważniejsze, które robisz podczas zakupu, w trakcie i podczas sprzedaży, co by to było? Co jest kluczowe dla zarabiania na tych nieruchomościach w sposób posprzątany?
Więc tak, podczas zakupu najważniejszą, myślę, kwestią to negocjacje zawsze.
Dobre relacje, żeby te negocjacje fajnie wyszły, czyli po prostu uzyskanie dobrej ceny. No i też dużo metod szukania tych nieruchomości. Później tak naprawdę kupno, no to już jest schemat. No i przy sprzedaży dobra prezentacja, znowu budowanie dobrej relacji, dobre zdjęcia, przede wszystkim dobrze dobrana cena, żeby nie dać zawyżonej, żeby ta nieruchomość nie stała. No i myślę, że tak w skrócie można było powiedzieć.
Dobra, to najpierw przejdźmy do pierwszego kroku, czyli do negocjacji. Czy masz jakieś takie standardowe rzeczy, które robisz podczas negocjacji, podczas budowania relacji i czy uważasz, że jakby gotówka jest tutaj argumentem?
Jeżeli chodzi o gotówkę, to coraz mniejsze ma znaczenie w tych czasach, bo bardzo dużo osób za tą gotówkę kupuje. Natomiast dalej myślę, że bardzo ważną kwestią jest to budowanie relacji, szczególnie z osobami starszymi. Często, no to w sumie też u Ciebie się nauczyłem, że osoba woli sprzedać osobie, której lubi, niż nawet innej osobie, która da więcej. Więc to, co staram się robić, to przez większość czasu właśnie nie mówić o mieszkaniu, ale raczej budować relacje, jakoś luźna gadka o pogodzie, no tak wiadomo, ogólnie. Też starsze osoby mają duży niedosyt rozmów, bo często same mieszkają, więc zaspokajamy ich potrzebę i to też buduje fajnie relacje. A później no, podczas negocjacji to wiadomo, staram się tą cenę z drugiej strony uzyskać jak najmniejszą, czyli pytam się typowe, a tak realnie, które od Ciebie się nauczyłem, tak realnie ile by Pani chciała za to mieszkanie, aż osiągnę taką minimalną kwotę od niej, no i później po prostu podaję swoją niską i jakoś później się dogadujemy. Oczywiście używam czasami jakichś technik dodatkowych, natomiast jeżeli chodzi o takie główne rzeczy, to właśnie ta relacja, cena od drugiej strony, no i później podanie niskiej ceny swojej.
Ile tak realnie to Wojtek Woźniczka akurat, ale faktycznie ja uwielbiam to podejście, bo ono dąży do uzyskania tej ceny, która satysfakcjonuje obydwie strony, i ciebie, i tą osobę sprzedającą. Czyli to nie jest tak, że ty nieetycznie na nie wymuszasz jakąś cenę, której ona by nie zaakceptowała, tylko ona ma pewne widełki, wiadomo, że każdy wystawia wyżej, każdy chce więcej, ale gdzieś tam zostawia pole negocjacyjne. Jeżeli chodzi o budowanie relacji, to jakby, czy polecasz jakąś książkę, czy faktycznie, czy to po prostu z doświadczenia przyszło? No bo w tym, co mówisz, to ta rozmowa to bardziej wygląda tak, że ty zadajesz pewnie pytania i słuchasz.
No, staram się na różnych płaszczyznach to budować. Czasami mówię o takich totalnie błahych rzeczach jak pogoda, czy jakieś inne rzeczy. Czasami opowiadam o sobie, bo też jestem ratownikiem medycznym. Czasami o tej osobie, jak coś ona powie, to staram się pogłębić temat. Więc tak najczęściej jest to bardzo luźne i tak to też najlepiej wychodzi. Jeżeli chodzi o książki, no to przede wszystkim książka Dale'a Carnegie'ego, no to myślę, że taka obowiązkowa lektura. Jest też bardzo fajnie dużo filmów na YouTubie, jak takie relacje budować i tam jest też to trochę pogłębione, i przerzucone na czasy teraźniejsze, bo ta książka jest już dosyć stara.
Czy uważasz, że praktyka, praktyka, praktyka to jest dobry kierunek?
Tak, a natomiast ja jestem też taką osobą, która pierw woli teorię się nauczyć, a później od razu w praktyce to stosować, tak mniej więcej pół na pół. Żeby to nie była sama praktyka, ale żebym też znał kilka sztuczek właśnie z książek na przykład.
No mówisz o sztuczkach, a brzmi to trochę tak, jakbyś faktycznie musiał kombinować, ale to po prostu jest takie odświeżenie sobie podstaw.
To są rzeczy, o których się wie, ale się nie stosuje. Dopiero jak się je przeczyta, to wtedy wpada się, a kurczę, to takie łatwe, tylko się zapomina tego rzeczywiście stosować. Typu, no takie proste rzeczy jak uśmiech, bycie pozytywnym, interesowanie się drugą osobą, no to wszyscy o tym wiemy, ale nikt tego nie robi.
Dokładnie. Przejdźmy dalej do prezentacji mieszkania, bo szczerze, masz jedne z najlepszych ogłoszeń, które widziałem w Polsce. Nie dziwię się, że te mieszkania tak dobrze się sprzedają. Świetne zdjęcia, świetne opisy. Naprawdę wchodzisz w buty klienta i patrzysz, czego nie mogą szukać, na co mogą zwracać uwagę. Chciałbym, żebyś trochę więcej o tym opowiedział, jakby jakie punkty tutaj są ważne i jak to wypracowałeś.
Dobra, zacznijmy od tego, od wypracowania tego, bo od tego się wszystko zaczęło. Były to głównie książki i rozmowy ze sprzedawcami. Dużo się uczyłem od osób, które sprzedają na co dzień, które sprzedają nieruchomości, czytałem artykuły, książki, filmy na YouTubie. No i zebrałem taką wiedzę, którą później po prostu stosowałem w praktyce. No i rzeczywiście staram się wchodzić w te buty klienta, pomyśleć, o czym ja bym pomyślał, patrząc na inne ogłoszenia. Dużo też różnych takich sztuczek używam, powiedzmy typu czerwona ramka wokół zdjęcia na zdjęciu głównym, żeby to bardziej się rzucało w oczy. Z tego, co czytałem, zostało tam zbadane, że 20% zwiększa to konwersję, klikalność takiego ogłoszenia. Więc dużo takich sztuczek połączonych w całość naprawdę daje duży efekt. No i staram się dobrą prezentację też prowadzić, bo wiadomo, same ogłoszenie to jest dopiero pierwszy krok, to jest w sumie jeden z ważniejszych kroków, bo zbiera nam wszystkich klientów, ale później trzeba tych klientów rzeczywiście na mieszkaniu odpowiednio nawet nie przekonać, bo przekonać nie wolno. Oni raczej muszą sami dojść do tej decyzji. Natomiast trzeba fajnie to mieszkanie pokazać, poznać potrzeby przede wszystkim tych klientów, czasami powiedzieć coś złego na temat mieszkania, żeby utwierdzić wszystko dobre, co mówimy. No i mniej więcej w ten sposób.
Przejdźmy jeszcze przez ogłoszenie. Jakbym miał ja tak podsumować Twoje ogłoszenie, nie wiem, czy chcesz, żebym to tak zdradzał, ale faktycznie można było to zaobserwować. Jak ja sobie przechodzę przez Twoje ogłoszenia, porównuję je z konkurencją, to ja akurat czerwona ramka to jest totalny standard wśród sprzedaży samochodów. Więc to nie jest nic odkrywczego, a z drugiej strony nie widziałem, żeby ktoś to stosował w nieruchomościach. To jest pierwsza rzecz. Tytuł, który ewidentnie pokazuje, co jest w okolicy albo jakie mogą być korzyści dla osoby szukającej, więc on jest przyciągający wzrok.
Bardzo dobre zdjęcia pokazujące to mieszkanie, przestrzeń tego mieszkania, ale także okolice, jak wygląda budynek, jak wygląda okolica, jakie są punkty charakterystyczne. Widziałem, że gdzieś tam jest plac zabaw, jakieś przedszkole, czyli to, co faktycznie ci ludzie mogliby szukać. Opis nie za długi, nie za krótki. Raczej zostawione dużo miejsca, żeby fajniej się to czytało, czyli jedno zdanie, przerwa, jedno zdanie, przerwa, dużo punktacji, czyli coś, co człowiek może obejrzeć. No i oczywiście zasada niedostępności, czyli dzwońcie szybko, bo mieszkanie może być już niedługo niedostępne. Jak obsługujesz rozmowy telefoniczne? Bo to też mnie tak ciekawi. Dzwonią ludzie i czy ty już próbujesz przez telefon sprzedać, czy dopiero zapraszasz ich na miejsce?
Więc tak, zawsze podaję swój numer, swoje imię, no bo jakby sprzedażą chcę się ja zajmować, z racji, że też po prostu wiedzy mam najwięcej na ten temat. I no najczęściej albo dzwonią osoby, bo mam też baner oczywiście i mam też ulotki, co też polecam robić. Ulotki sprzedam mieszkanie, które wywieszam w okolicy. I w zależności skąd osoba dzwoni, no to różnie ta rozmowa się toczy. Jeżeli dzwonię z baneru, to najczęściej odpowiadam na pytania, opowiadam o mieszkaniu, ewentualnie umawiam wizytę. Jeżeli chodzi o internet, no to staram się przede wszystkim dowiedzieć, czy ta osoba w ogóle za gotówkę chce kupić, bo ja na przykład sprzedaję tylko mieszkania za gotówkę. To jest, wiem, że nietypowe. Przypuszczam, że kiedyś przejdę też na kredyt, natomiast koszt pieniądza jest na tyle u mnie wysoki, że wolę poczekać i sprzedać to komuś za gotówkę, co też zawsze mi się udaje. Więc pytam się, czy na kredyt, czy za gotówkę. Jak na kredyt, to taki trik mogę zdradzić. Zapraszam tych ludzi wprawdzie, ale używam ich jako takie sztuczny tłum. Jeżeli byliby zdecydowani tak kupić to, to jest szansa, żebym się zgodził, jeżeli mam też doradców kredytowych, którzy mogliby to przyspieszyć. Natomiast nie staram się ich tak przekonać albo takim fajnie zaprezentować, jak tym za gotówkę. Oni raczej są właśnie takim sztucznym tłumem. Aczkolwiek oczywiście też mogą kupić, jakby byli bardzo zdecydowani. No i a jeżeli ktoś jest za gotówkę, no to staram się przez rozmowę telefoniczną poznać potrzebę, taką najważniejszą, czyli pytam się po prostu, na czym panu najbardziej zależy. No i staram się umówić jak najszybciej tą osobę, bo często jest tak, że jak umówię ją na dzień jutrzejszy, to dostaję po prostu odmowę, że już, no, że jednak się rozmyślili, więc staram się kuć żelazo póki gorące i od razu ich zapraszać. No i najczęściej rzeczywiście się to udaje, jak nie, no to zapraszam na kolejny dzień, staram się jakąś konkretną godzinę umówić. No i też zawsze potwierdzam, czy rzeczywiście przyjadą, żeby nie jechać na marne.
Jakbyś powiedział Patrykowi sprzed roku, co miałby zastosować, jakąś radę dla niego?
No to przede wszystkim, żeby się nie przejmować różnymi sytuacjami. Począwszy od rozmowy z pośrednikiem. Jak pierwszy raz miałem z kimś porozmawiać, to mega się stresowałem. Teraz to jest no, rozmowa jak z każdym innym.
Przed sprzedażą mieszkania, żeby się nie stresować, że czas zawsze pomoże przy sprzedaży, żeby się nie stresować przy szukaniu mieszkań, po prostu żeby się nie stresować i mieć świadomość, że po pierwszym razie najczęściej to znika.
Jak wygląda życie osoby, która tylko robi posprzątane flipy, nie ma problemu z ekipami, tylko kupuje, sprzedaje i generalnie sprzedaje ludziom, kupuje za gotówkę, sprzedaje za gotówkę, to są szybkie transakcje. Szczęśliwe jest to życie.
No, życie jest bardzo <laughs> fajne, bardzo luźne. Najczęściej śpię do późnych godzin. Mam dużo wolnego czasu, który spożytkuję produktywnie lub nieproduktywnie, w zależności od humoru. Można powiedzieć, że to jest wolność finansowa tak naprawdę, bo inwestuję czas w to, co chcę, robię to, co chcę i jest tego czasu też rzeczywiście dużo przy tych szybkich flipach.
Co sądzisz o szkoleniach i o naszym szkoleniu, jakbyś miał tak podsumować?
Ja jestem wielkim zwolennikiem nauki i uważam, że bez nauki byłoby dosyć nierozsądne robić cokolwiek tak naprawdę, czy to być lekarzem, czy to właśnie flipować lub robić inne rzeczy. Nauka dużo pomaga, pozwala dużo zarobić, dużo oszczędzić też. A szkolenia, no to jest, każdy wie, że to jest po prostu nauka podana na srebrnej tacy. Nie trzeba wszystkiego samemu szukać, tylko po prostu można pójść, mieć przygotowany cały spis najważniejszych rzeczy. No i w 1-2 dni dowiedzieć się tak naprawdę wszystkich podstaw. Więc ja chodzę, bardzo lubię szkolenia. Twoje szkolenie bardzo mi się przydało, szczególnie filmy online, do których mogę wracać. No i polecam zdecydowanie każdemu przede wszystkim stosowanie tego, co się nauczą, bo to jest najważniejsze. Bez tego to ani rusz.
Było to kolejne mieszkanie z serii 1000 mieszkań. Jeżeli interesuje Cię projekt 1000 mieszkań, sprawdź link poniżej. Jeżeli chcesz robić mądrzejsze i szybsze flipy, to także sprawdź nasze szkolenie. Link także poniżej. No i standardowo, jeżeli podobał Ci się ten materiał wideo, daj lajka, zasubskrybuj i koniecznie podziel się komentarzem, co sądzisz o szybkich flipach. Cześć!